Rada Powiatu Działdowskiego przyjęła budżet. Oprócz podsumowania inwestycji z minionego roku przedstawiono plan wydatków na najbliższe miesiące. Środki zostaną przeznaczone m.in. na drogi, szkoły, ochronę zdrowia i pomoc społeczną.
Na pewno będziemy kończyć w tym roku już modernizację właśnie internatów w Gródkach, również inwestycje drogowe, również wspólnie z gminami, mniejsze zadania. Będą oczywiście zakupy z programu ochrony ludności, zakupy już sprzętu, bo magazyny już w tej chwili posiadamy dwa, więc zakup sprzętu i to takiego sprzętu, który będzie wykorzystywany również w okresie, tak jak chociażby w tej chwili w okresie zimowym, czyli ładowarki, środki transportu i oczywiście inny sprzęt związany z dostawą prądu czy zabezpieczeniem naszych mieszkańców.
To, co już powstało, spełnia swoje zadania i przynosi realne efekty. Większość zaplanowanych przedsięwzięć została pomyślnie zakończona i ma znaczący wpływ na codzienne życie mieszkańców.
Ubiegłoroczny budżet został zrealizowany w 100%. Realizowaliśmy oczywiście i inwestycje drogowe, jak również związane z ochroną ludności, czyli zakupy magazynów, zakupy sprzętu, budowę magazynów, ale również i modernizację, przebudowę byłego budynku internatu w Gródkach, zakończenie BCU, Branżowego Centrum Umiejętności Przemysłu Szklarskiego w Malinowie.
Roczny plan finansowy pokazuje, ile pieniędzy ma samorząd do dyspozycji i na co je przeznaczy. To coś w rodzaju domowego budżetu. Są tam zarówno przychody, jak i wydatki. Budżet oddaje, jakie priorytety mają władze lokalne.